Hej widzowie! Żywa planeta Ego był całkowicie unikalną i kuriozalnie inteligentną istotą, która stworzyła sobie ciało naśladujące wszystkie gatunki zdolne do inteligencji, podróżując po kosmosie, żeby płodzić dzieci z tysiącami kobiet, aby zyskać odpowiednie dziecko, więc jego geny musiały być lewe. W dzisiejszym odcinku postaram się wyjaśnić wam, dlaczego Ego nienawidził Starlorda. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Z tysięcy dzieci udał się tylko Peter Quill, który i tak ciężko powiedzieć, że był udany, ale jakimś cudem odziedziczył niebiańską moc Ego i pomimo, że Ego brzydził się swoimi dziećmi czy żonami instynktownie jako Bóg, tak kochał matkę Starlorda i mniej więcej dlatego podświadomie nie był bardzo wrogo nastawiony do swojego syna, ale i tak nie miał oporów przed zaszczepieniem nowotworu w jego matce, co można wytłumaczyć tym, że Ego jako kosmiczny byt nie kochał tak jak ludzie, a na pewno nie Agapę. Ego traktował Starlorda dużo lepiej niż inne swoje dzieci, nie dlatego, że miał moc, ale przez jego matkę, nie odbierając mu wolnej woli od razu, tylko po tym jak się sprzeciwił, chcąc nawiązać z nim rodzicielską relację, aby to on mu pomagał, a nie człowiek pozbawiony rozumu, obdarzając go nawet boskością. Zaś to pokazuje, że mógł być to tylko test, z racji, że gdyby Starlord opanował moc, wówczas mógłby odbudować swoją matkę na poziomie molekularnym, potrafiąc to samo co Ego. Starlord jednak z punktu widzenia Boga odrzucił błogosławieństwo i najwyższy dar, co było powodem do nienawiści, nie mogąc pojąć, dlaczego Starlord nie chce mu pomóc, skoro mają na wyciągnięcie ręki moc bliską wszechmocy. Starlord w jednym momencie zniweczył cały plan Ego polegający na ekspansji, gdzie nie planował on wszystkiego rok czy dwa, ale miliardy lat starania się przejścia własnych ograniczeń i pozyskania sobie dziedzica, który byłby skłonny mu pomóc, a wraz z upływem miliardów lat Ego nauczył się wszystkiego o tworzeniu życia czy jakiejkolwiek materii, tworząc na sobie nawet biotop i biocenozę, ale Peter musiał wszystko zepsuć, tak jak w trakcie walki z Thanosem. Nawet Ego nie jest na tyle wytrzymały, aby posiadać niezmienną psychikę, ponieważ żyjąc początkowo kilka miliardów lat w całkowitej samotności, Ego oszalał i nie mając co zrobić chciał przejąć cały wszechświat, kiedy jeszcze nikogo w nim nie było, co jest powodem, dla którego Ego mógł chcieć stworzyć szczęśliwy świat, jednak kiedy masowo zaczęło pojawiać się życie, nie mógł już się cofnąć i kontynuował plan, bo inaczej jego życie straciłoby sens, a sam byłby skazany na bezsens wiecznego istnienia. Ego nienawidził Starlorda, bo ten nie był w stanie zrozumieć ogromu możliwości, jakie mogą dać moce, z czego nic nie wskazuje na to, że Ego przejmując kosmos byłby zły, bo nie miał żadnego powodu, aby takim być, skoro potrafił kochać, zdając sobie sprawę z wartości uczuć, ale nie mógł odwrócić się od celu i pewnie sam nie dowierzał, że Starlord jest jego synem, skoro kochając swoją matkę nie chciał jej uratować.
Przywrócenie kogoś do życia nie byłoby wtedy stosunkowo trudne, bo tak samo jak Thanos przywrócił Visiona kamieniem czasu, tak gdyby Ego stał się żywym wszechświatem, na pewno wskrzesiłby matkę Starlorda, którą sam kochał, i co więcej mógłby sprawić, że wszyscy będą nieśmiertelni, pozbawiając wszechświat zła. No i gdyby był zły do szpiku kości, to nie poświęcałby czasu na stworzenie pięknej planety, zupełnie jakby chciał, żeby ktoś toczył tam szczęśliwe życie. Podsumowując, Ego nienawidził Starlorda za nawet nie tyle co zniszczenie planu, co brak zrozumienia sytuacji mogącej dać miliardom szczęście, ponieważ nie da się powiedzieć, czy Ego był zły czy dobry, skoro był Bogiem, a jego plany sięgały miliardów lat w przyszłość, no i Ego potrafił kochać, okazywać litość czy żartować bez jakiejkolwiek oznaki zła, ale niestety nie możemy jednoznacznie stwierdzić jego intencji. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz czy wolicie Ego czy Starlorda, jak i zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!